Pani Maria umarła, udało się kanał od pani Olgi wydobyć z tego tytułu, że ja byłem jego współwłaścicielem, w związku z czym poprosiłem o to, że lepiej by było, żebym był pełnym właścicielem i odpowiadał, choć poszło o to, że bezpośrednim powodem były jakieś tam słowa, nie wiem, o kimś mówiłem, że no ze zwykłego podobieństwa, nie wiem, czy do małpy był podobny jakiś tam trener drużyny piłkarskiej. Pani Olga, tak wrażliwa, posądziła mnie o rasizm, wycofała ten tekst, prawie że jej serce zawału nie dostało, że ksiądz jest rasistą. Proszę bardzo, 3 lata w Afryce siedział ze murzynom buty, czy dzieciakom, no nie, kupy to im pół nie czyściłem, tak? Ale różne rzeczy się tam zdarzyły, łącznie z tym, że mnie czarny, że to, tak, a to, no nie będę dodatkowego wątka dodawał, tak? Ale przez czarnego w więzieniu bym siedział i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A młode dziewczątko, że ksiądz nie ma prawa tak mówić. No jak widzi, że tak jest, to dlaczego nie może mówić? Że czarny jest czarny, nie może mówić? W każdym razie pani Olga przeniosła własność kanału na moją osobę. Jako właściciel panią Olgę poinformowałem, że kanał zmienił nazwę i nie jest już bez dyskusji, jest W Obronie Mszy Świętej. Nie robiłem tego sam, były dwie osoby, które bardzo w tym pomagały, szanowny i drugi pan, którego dzisiaj tu nie ma, który właściwie w jakiś sposób tak z panią Olgą rozmawiał, że to się udało zrobić. Wielka łaska.
Wydaje się, że jest to zaewaluowana prawda. Czcigodny księże, czyż nie było tak, że po otrzymaniu odpowiednich praw dostępu do kanału usunąłeś wymienione przez ciebie osoby z kanału, zabierając im prawa dostępu?
Kto wie, czy było tak? Kto wie, czy było tak?